Siemano wszystkim, z tej strony Zwycięzca i witam was w kolejnym materiale z powtórek z World of Warships. Mamy tym razem na ekranach Fiji, czyli Brytyjczyka, w sensie brytyjski krążownik 7 tieru z drzewka technologicznego, który jest w trybie bitwy asymetrycznej, co zresztą widać u góry. Na czym polega bitwa asymetryczna? Mianowicie polega to na tym, że graczy, czyli tutaj ja z sojusznikami, gram na boty, ale jest tych botów po prostu dużo, dużo więcej. Nas jako graczy jest 5, natomiast przeciwników jest chyba 13 albo 12 albo 15, coś takiego. W każdym razie jeszcze Fiji, jeżeli chodzi o te właśnie okręty, o ten tryb, może tak powiem, my gramy okrętami 7 i 8 tier. Natomiast przeciwnika w drużynie są szóstki i piątki. Jest ich więcej, ale jest mniejszy tier. Natomiast u nas jest nas mniej, ale jest tier wyżej. Jak można zobaczyć, Fiji to jest jako jeden z nielicznych chyba krążowników tego tieru, który ma osłonę dymną. I co jeszcze jest charakterystyczne dla krążowników właśnie brytyjskich, mówię tu o drzewkowych, one przynajmniej do 7 tieru, z tego co pamiętam, nie posiadają pocisków odłamkowo-burzących. Mają tylko i wyłącznie pociski przeciwpancerne. Oprócz tego, jak można było przed chwilą zobaczyć, mają, przynajmniej Fiji ma po jednej wyrzutni torpedowej na burtę.
Wrogi niszczyciel zatopiony.
Natomiast z każdej takiej jednej wyrzutni jesteśmy albo wystrzelić każdą jedną torpedę pojedynczo, albo 3 torpedy naraz. No, koniecznie chciałem strzelić się w burtę Trento, w Cytadelę Trento, czyli z tego co ja kojarzę włoski krążownik 5 tieru. Ogólnie też mi się przyjemnie grało on właśnie na owym Trento, tylko nie wiem dlaczego ja się tu zrykoszetowałem od niego. O, widzieliście? Jeżeli strzelę na węższym pasku torpedy, no to analogicznie płyną one wężej, w węższym pasku. Natomiast jeżeli chodzi o i mogę je wtedy wystrzeliwać pojedynczo. Natomiast jeżeli chodzi o wystrzelenie na tym szerszym pasku, no to wtedy wystrzelę wszystkie trzy naraz i będą one płynęły no jest trochę szerszym paskiem.
Krążownik zatopiony.
Udało mi się jeszcze wstrzelić w Trento, swoją drogą jest strasznie niewygodnie, jeżeli chodzi o pogodę u mnie w mieście. A taka ciekawostka, jeżeli ktoś będzie chciał pogadać, będę również na PGA w tym roku. I piątek, sobota, niedziela. Także jeżeli ktoś będzie zainteresowany, zachęcam do wpadnięcia. Można tutaj pogadać. Miałem jechać we trzy osoby, ale jedziemy we dwie osoby. Gdzie mam już nagrany odcinek z Plutonowym, który też jedzie. O, to ładnie dwie torpedy, przepraszam, dwie cytadele weszły w Pepsi-Cole. A taka ciekawostka, o, kolejna cytadela.
Wrogi krążownik zatopiony.
Aktualnie jest Pepsi-Cola na tierze szóstym. Swego czasu Pepsi-Cola oraz Cleveland były przerzucane z ósemki na szóstkę. Więc raz to Cleveland był na szóstce, raz Pepsi-Cola była na szóstce. I póki co od chyba roku czy od 2 lat to Pepsi-Cola jest na tierze szóstym, a Cleveland na ósemce.
Krążownik.
Mamy drugiego fraga i będzie tutaj medal, co zresztą można było zobaczyć po miniaturce. Medal tak jaki jest na wocie za 6 fragów.
Wrogi niszczyciel zatopiony.
No, tutaj niestety nie dostaje się żadnych medali typu dewastujące uderzenie, typu pierwsza krew i tak dalej, bo tego typu medale dostaje się, tego co ja kojarzę, tylko i wyłącznie w bitwach randomowych. A widocznie według Wargamingu to jest traktowane jako bitwa kooperacyjna, a nie jako bitwa randomowa. No, to strzał w Fusio chyba, czy w Fuso, czy jak tam się czyta, raczej nie wejdzie. A nie, jednak przed. No, Fiji nie ma aż tak długiego przeładowania, więc mogę sobie pozwolić przestrzeliwywać się przez górę. Zresztą Fiji, podobnie jak Atlanta, ma możliwość przestrzeliwania się przez górę. Ze względu na to, że on ma na tyle dużą trajektorię lotu pocisków, że no niestety, niestety, niestety będzie w stanie się przestrzelić przez górę, więc na pewno Atlanta. I zresztą Atlanta, z tego co ja kojarzę, również ma... Ale dostał w ogóle salwę.
Niech to szlag!
No właśnie. Zresztą Atlanta ma jeszcze większy lob pocisków niż Fiji. Tutaj jak widać w ogóle stoję przy bazie i wygrywamy, drużyna graczy wygrywa.
A co można zgadywać, że skoro to są boty, to czy to nie jest tak, że każda jedna bitwa jest wygrana? Nie. To wbrew pozorom te boty nie są aż takie łatwe. Może te pierwsze tak, ale stopniowo te boty są coraz trudniejsze w rozgrywkach. Tu niestety Fuso strzeliło we mnie, ale jako że widziałem, że strzeliło, chciałem się ustawić dziobem do niego, tylko trochę mi to nie wyszło. Żeby po pierwsze miał mniejszy obszar do trafienia we mnie, a po drugie, no, żeby była mniejsza szansa, że mnie trafi w cytadelę. Dlatego te torpedy w Trento płyną, co były chyba one wystrzelone w Fuso, ale trafiły w Trento. I Trento ma spowodowanie zalania. Tu chciałem dobić tego Fuso, ale trochę to nie wyszło.
Zniszczyliśmy wrogi krążownik. Kapitanie, problem rozwiązany.
Szósty frag, czyli specjalista na Fiji w bitwach asymetrycznych. No, raczej tego fraga już nie zdobędę, czyli mam 121,5 tysiąca obrażeń, czyli spłaciłem się kilkukrotnie, ponieważ potrzebowałem zrobić 33 tysiące, a zrobiłem 221,5 tysiąca. Także tak się prezentują wyniki tej bitwy. Jak widać, jestem najlepszy pod względem expa w drużynie. Jeśli chodzi o raport szczegółowy, tak to się prezentowały uszkodzenia. Jeżeli chodzi o zarobki, wtedy grałem bez konta premium i na czysto wyszedłem 138 800. Jeżeli ktoś ma powtórki, może mi podsyłać. Link do powtórek jest w opisie i link do tej powtórki również jest w opisie.
Would anybody like some pound cake? I'd like some pound cake, some cake, cake, cake. I'd like some pound cake, cake, some cake, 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 some pound cake, cake, some cake, cake.